Minecraft, ale pracuję na PKP. Nie wiem, ale dzisiaj sobie zagramy na mapce Map and This a Station. A więc zostawcie lajka i suba i lecimy. No ja was witam w następnym odcinku na tym kanale. A dzisiaj sobie zagramy w Minecraft. Minecraft and Map Station i swój autor Miro Help, Kapitan P. Okej, śmieszna nazwa. Dobra. Mapa nie jest za wielka, no w sumie to w ogóle to nie jest wielka mapa. No i ale dobra. Ile tu wieśniaków w tej wiosce? Pewnie narespił. Okej. Piszę. Train station is remonty. Okej, czyli tu tory są remontowane. Okej. Okay. A nasza praca to sprzedawanie biletów. Ej, yo, jaki fajny przejazd kolejowy. Na obiad. Okej, musimy znaleźć nasz dom, też pokażę, no. Ej, dobra, tego normalnie w wioskach nie ma. To jest nasz dom. Tak. Zostawiłem jest otwarte, to bo to nasz dom przecież jest. Dobra. Dobra, ale przejdźmy do tematu odcinka, czyli sprzedajemy bilety. Weź przejść przez przejazd kolejowy. A nie, środkiem torów najlepiej, tak. Nie róbcie tego w realu. Okej. Click the passenger lever to the prepaid passenger. Your job is to work. <laughs> Twoja praca is to work in the ticket booth. Aha. Kliknij na dźwignię, żeby przy. Co? No dobra, pasażerów, nieważne. Okej. Otwórz to, otwórz ten, no wiecie, to takie, no co się otwiera, płot. Very od każdego dnia. Po dwóch stronach. Dobra. Ty, no właśnie, trzeba otworzyć, no bo to wiecie, tu jest takie przejście, ale to dziwne jest. Twórca musiał jednak się postarać. Dobra. Co tu pisze? Okej, tutaj rozkłady jazdy. Train 20, no tutaj train 15:55, train, train. Okej. Okej, czyli chyba ten dzwon znakowania, której jedzie pociąg. Okej, wejdźmy już do naszej pracy. Co mam w skrzynce? U, ubranie maszynisty. Dobrze, fajnie. Okej, ubierzmy to. I mamy tabliczkę. Nie wiem, gdzie ją postawimy. O, mam pomysł. Budka będzie się nazywała Like and Sub. <laughs> Like and Sub. Tak, zostawcie to. Tak, zostawcie, co tam pisze. Nie wiem, dlaczego ja piszę tak dziwnie. Tylko że to już zachodzi słońce, więc pewnie idziemy do domu.
Ty, ja ten strój mam zostawiać, bo ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem, powiem wam, ja nie wiem, wiecie, to ja tu już jestem. Chodźmy do domu. Zamknijmy już, dzisiaj już nic nie sprzedam, bo musiałem się nagadać z wami. Okej, chodźmy. Chociaż twórca nam dał mięsko. Chodźmy już do tego domku. Pipa. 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 Wyjdź pan mi stąd, to mój dom. Możemy spać. No spaj, toj, spaj, toj chcę, spaj, toj, toj, toj. Dobra, spaj, toj chcę. Śpimy, jest, bo i śpimy premium. Okej, śpimy, mamy to, jest dzień. Premium ticket. Okej, XD, nieważne. Zobaczymy, co my mamy w skrzyni. Przejść przez ten piękny przejazd kolejowy, Jezu. Okej, chodźmy środkiem torów, nie róbcie tego w realnym życiu. To jest lot. Dobra. Wchodzimy tu. Zakładamy nasz strój. Po co mi tutaj parę butów? A, to pewnie wiecie na te tory i tutaj dochodzimy. Dobra, załóżmy na strój. Otwórzmy ramkę i weźmy na przykład tiketa. To jest deszczyk. Mamy tutaj jest tickets. Okej, ticketsa mamy. Otwórzmy to. O, mały, chcesz na wycieczkę jechać? Proszę bardzo. Patrzcie. Okej. Okej, tickets. Okej, oddał też pieniądze. Tu pisze tickets, ale to jest hajs oczywiście. No, nieważne. Weźmy na przykład to. I proszę następnego. Aha, no super, i polazł gdzieś. To nie chciał zrobić. No pani! Ja chcę panu bilet sprzedać. To czekaj pan, czekaj pan, czekaj pan. Ja panu sprzedam. Tylko pan na torach idzie. No patrz co za typ. Chłopie, albo dajesz mi tiketa, proszę bardzo, ticket. O, i kupił tiketa, no i dobra, będzie. No to są ludzie. Dobra. Okej, chyba tak. Okej, weź wyłącz to, dźwignię 12:10 mamy dzwonić. No to chyba jest 12:10, ty. Weź dzwoń tak to biorę, nie ma was to kurde, dobra, tak. Weźmy ticket z tej skrzynki. Pani! Okej, pan tu wlazł. No pan jest, widzę, poważny, proszę bardzo, ticket. Pięknie, piękniuśko dał hajsior i mamy hajsiora następnego. Premium ticket, co to jest? Premium ticket? O, no. Sprzedamy panu ticket.
Premium ticket XD. Dobra. Już panu nie ma. Co? Co? No. Pan jest dostępny, wysłał mi to twórca Miro. Miro i jego koledzy Kapitan Phillips. Okej, co? O, najpierw się przejdźmy, co się tu dzieje. Ty, ja mam tu otwarte i tam zaraz mi jakiś Stevie wejdzie. Tych tutaj typów, wiecie, o co mi chodzi. No patrzcie, tu normalnie ludzie, tu są netherytowe zbroje, których nie mamy. Okej, nie chcę nawet tego brać. A patrzcie, tutaj coś ten typ naprawia przy tym. To też jest śmieszne, bo to pewnie, wiecie, oni pierwszy raz mapę otworzyli. Pewnie, że tu są dwa kolory świata, okej. Ale łopaty ładnie i pewnie tutaj próbują rozkopać. <laughs> Ej, ten jest fajny, naprawdę, on tak fajnie idzie. Ten kopie, ten też kopie, okej, czyli twórca jakby też się ślicznie dalej nie chciało tej kolei. No dobra, no ale jak widzicie, mega fajna mapa moim zdaniem, jak pierwszy rzut oka. Tutaj można się wkręcić, to chcę nawet długo pograć. Znaczy, no dla was niedostępne, no. Może kiedyś, może spróbuję z nim nagadać. Weźmy tiketa. 12:30 był następny, więc no chyba czas, nie wiem, zadzwonię. Czy to chcieli było Minecrafta oczywiście. Dzwonię, przestało. Jak tam noc, dobra, nieważne. A witam pana, proszę bardzo tiketa i do widzenia. <laughs> Proszę iść. No, u nas to załatwia. No i tyle, dobra. Dobra, dobra, teraz to musimy jakoś sprzedać następnego premium ticketa. Nie wiem, czy chcę już te premium. Dajmy ticketa zwykłego. A, tickets, okej, dobra. Tickets, tickets. Panie! A pan wziął sobie ten bilet, co leży, Jezu. A to pieniądze są od tamtego, co dał mi premium, okej. To. Proszę, już mam następny hajs. Kurde, ja tu zarabiam spory. Ała, no chłopie. To mi już się nie podoba. Stój! Chłopie, bilet, masz bilet. Do widzenia. Podałem mu bilet, to co, dobrze czy źle? Okej, idę zobaczyć, o której następny pociąg. Znaczy tu pociągi to ja nie widzę, ale to pewnie twórca zrobił tak, że tu tych pociągów nie ma, po prostu jesteśmy i sprzedajemy bilety. Super! 13:46, no szku. Okej, hajs zostawił na torach, bo się zesrał pewnie i poszedł do kibla. No dobra, ticket, ticket, ticket. Premium, ticket. Co to za jeden biedny ticket? Ticket. Okej, no dobra. Masz pan ticket i proszę do mnie już nie przychodzić. XD.
Dobra, o, hajs zostawił, ale widzicie, oni są niemili, bo nawet tego nie rzucą. Proszę bardzo, do mojej skrzyneczki pięknej. O Jezu, jak pięknie mam tutaj tyle tych ticketów. Sprzedamy? Okej, mamy ticketsy. Ticket, o, ticketa mu sprzedamy jednego. Temu typowi. Dzień dobry. Mhm. Ty, a pan ma ticketa? Nie, nie mam. To masz pan ticketa. <laughs> Ej, chłop, nie mam ticketa, no w sumie to armor stand, dobra, nie wiem. Ej, dobrze, jak jest dzień, bo ja już chcę do domu. Okej, dzień już schodzi, więc gites. Fajnie. Sprzedajmy jeszcze tego jednego premium ticketa, oczywiście. Premium ticketa. Dzień dobry panu. Pan chciał premium ticket. <laughs> Premium ticket. Dobrze, dzwonimy. Okej, mamy teraz 13:47. I co jeśli ja dzwonię tym dzwonkiem, a ten pociąg tak siup, siup przejeżdża i już go nie ma potem. U, hajs znalazłem darmowy, no to super aśnie. Ale mi się ten hajs zbiera. Ty, on może tak być, że wiecie, a to się nie zamyka. A, bo to są te, no jak wiecie, krzyże, one nic nie wydają. Tylko to wydają, czyli nicość. Map, it's a station. Dobra, przejdźmy się na drugą stację na razie. Weź to zamknij coś takiego i posprzedaj, i zapytajmy się ludzi, czy mają tikety. A pan ma ticket? Mam ticket. No dobra, ma pan tiketa. Okej, chodźmy na drugą stronę, to będziemy ludziom sprzedawać. A pani ma tiketa? Mam tiketa! Znaczy mam, przepraszam. A ile was tu? A pan ma ticket?
Oczywiście, że mam, panie, to najlepszy, ja mam ticket.
Ech, no co za typ. A pan ma ticket? Uuu, zawsze mam ticket. Mhm, dziwny. A pani ma ticket? Tak, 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 mam ticket. XD. Czyli wszyscy na stacji mają ticket, tylko ty nie miałeś ticketu. Ech, no dobra, nieważne.
No, ja sprzedaję. Gdzie jest słońce? Uuu. Dobra, możemy kilka tych premium jeszcze sprzedać, tego jednego zwykłego. Pewnie w takim razie zaraz będzie robota. Dzień dobry, premium ticket. O, dobra, udało mi się go dostać. Dzień dobry, ticket dla pana. Bepsztyki sobie wziąłem. O, i hajs darmowy, okej. Okej, jeszcze mogę sprzedać kilka, ale ja już słońce widzę, że dochodzi. Okej, 15 ileś tam już. I teraz szybko. Ty, nie ma go, czyli pewnie tak jest, jak myślę, czyli pociąg szybko. Czyli pociąg szybko jedzie, jedzie. O nie, tak. Dobra, to moje dźwięki, <laughs> one tak wydają. Ej, dobra, tutaj ładnie, to fajnie wszystko wygląda, tylko co tu się, ile tu tych wieśniaków jest, ile, co jest. Ale ja ich tu już obsłużyłem. Dobra, idę zamknąć tą stację już. Idę to też te płotki zamknąć. Mega wciągająca mapa. I taka wciągająca. Wejdźmy na semafor. I zeżryjmy sobie pieczonego schabowego. Schabowy. Dobra, proszę państwa. Zamykamy już się. Okej, zamknięty jeden. Zamknięty drugi. Zamknięty nasza stacja. I idziemy. Oczywiście torami, nigdy tego nie róbcie. A więc lecimy do spanka, do naszego pięknego domu. No wiecie, co będziemy robić? Robimy. Chodźmy już spać. I śpimy, śpilutkimy. I zaraz kończymy. Patrzcie, ja tej zbroi nie odłożyłem i się nie stało to. Patrzcie, słońce dopiero wstało, a oni tu. Tu jest wioska, prawdziwa wioska. Panie Łukaszu, czy tam jak pana tam mogę nazywać? Na torach, o, pan Łukasz, ale na torach i tak się nie stoi. Okej, wejdźmy na ten semafor, bo jestem mega ciekawy, co tu jest. Nic, czerwone. Pff, czego się mogłem spodziewać? Okej, chodźmy otworzyć płotki. Oczywiście nie róbcie tego, że chodzicie po torach. To jest tylko... Okej, zaczynamy od pociągu, tylko czyli 110 pociąg. Okej, wpuśćmy i spadajmy dalej tykiety. Czy to zależy, z jakiej strony to otworzy, to będzie otwarte? Ciekawe. Weźmy sobie Nie. Weźmy to sobie. Przełamajmy wieśniakę, proszę bardzo, ticketa. Oj, pieniądze. Okej, pieniądze mi zostawił chłopek, okej. No i ticketa następnego sprzedajemy, proszę bardzo, proszę pana. O, i sprzedamy i weźmy też tu. Aż muszę zmienić muzykę. Tak wiecie państwo, tutaj no wiadomo jak. Okej, na razie to nikt nie przychodzi w powodu biletu. Żeby się przejść tutaj zapytać tych, nie, tu ci robotnicy to nie mają czasu. Ej, patrzcie, tu jest zabezpieczenie. No i tutaj patrzcie, mamy tutaj ten płotek, on pewnie w budowie dopiero ten most, aha. Nieważne, ale ten tutaj co tu się... I to jest typowa polska kolej, cały czas zawsze jest zepsuta. I tak oto zakończymy prawdopodobnie ten odcinek. Sprzedamy jednego premium ticketa. <laughs> Premium ticket dla dziurki. Nie, proszę bardzo, jest pan
Premium ticket.
Dobra, proszę pana, to ja. Dokładnie, dobra. Tak oto zakończymy ten odcinek na like and subik. Subik, like and sub. No i zakończymy ten odcinek oczywiście, no. Ta wioska już jest zapełniona tych... Ła! Ty! Patrzcie się, jakie to mądre jest. Ła, jakie mosty tu są. I tak oto zakończymy ten odcinek. Śmieszny odcinek, bo naprawdę śmieszna to mapka jest. Przez pana Miro i pana Kapitan Phillips. Bo to jest moja ulubiona nazwa w Minecrafcie. No więc do góry, dzięki za oglądanie. Nara.